A gościem specjalnego wydania Onet Opinie jest generał Marek Dukaczewski, były szef Wojskowych Służb Informacyjnych. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie generale, Rosjanie, różnie się mówi o, o, o postępach Rosjan na froncie. Wszystko wskazuje na to, że na południu oni jednak osiągają pewne sukcesy, ale tracą też nie tylko sprzęt ale i ludzi, ale też dokumenty. Ukraińskie Ministerstwo Obrony podaje, że siły zbrojne są w posiadaniu dokumentów planowych jednego z pododdziałów batalionowej grupy taktycznej z Sewastopola, która wchodzi w skład floty czarnomorskiej Rosji. I wśród dokumentów są robocza mapa, zadania bojowe i tak dalej, i tak dalej. Z otrzymanych informacji wynika, że dokumenty planowe na wojnie z Ukrainą były zatwierdzone osiemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli ponad miesiąc przed tym, zanim wojska rosyjskie rozpoczęły agresję na Ukrainę. Ta agresja, czy ta operacja miała trwać piętnaście dni. Trwa ona już ponad tydzień. Pana zdaniem Rosjanie się przeliczyli?
Sądzę, że tak. Ponadto nie wzięli pod uwagę warunków terenowych, które są dla tego typu operacji niesprzyjające. Drogi nieutwardzone, pobocza miękkie, ciężko kolumny przeprowadzić. Ponadto do tych informacji, które pan redaktor przekazał o gubieniu dokumentów, doszły jeszcze informacje, że zostały przechwycone przez wywiad brytyjski informacje z telefonów komórkowych żołnierzy biorących udział w tej inwazji. Poza tym, że wykorzystywane są środki wojskowe, które są zabezpieczone, żołnierze, jak to żołnierze, mają telefony komórkowe, dzwonią, rozmawiają i z treści tych rozmów telefonicznych wynika, że są podstawowe problemy logistyczne związane z zaopatrzeniem w żywność, w paliwo. Żołnierze są nierotowani, są zmęczeni. Ponadto z tych rozmów wynika również, że były przypadki odmowy wykonania rozkazów. To wszystko świadczy o tym, że morale żołnierzy biorących udział w tej inwazji nie jest najlepsze. Kolejny element, który już tutaj był tym, na który zwrócił pan uwagę, że rejon obwodów ługańskiego i donieckiego przy jeszcze wcześniejszym przejściu dziesięciu okrętów na Morze Azowskie <clears throat> tworzy zupełnie inną sytuację dla operacji prowadzonej na południowym wschodzie Ukrainy, ponieważ tam są siły zgromadzone dosyć istotne, a ponadto jest wsparcie z morza, jest wsparcie z zajętych wcześniej przez Rosję w dwa tysiące czternastym roku terenów na Krymie.
No i w odwodzie są też oddziały w Naddniestrzu mołdawskim.
Tak, to jest jeszcze kolejny element, że tam Rosjanie mają swoje wojska i te wojska mogą być wykorzystywane, jakby tworząc swego rodzaju zamknięcie dla tej operacji również z południowego zachodu.
Generale, ale pana nie zaskakuje to właśnie to, o czym pan mówił, że pojawiają się podstawowe problemy logistyczne. Brak rotacji czasami. Jeżeli ta operacja była szykowana przynajmniej od pół roku, bo Amerykanie pierwsze alarmy, dzwonki alarmowe zaczęli włączać mniej więcej w październiku zeszłego roku, chociaż pojawiają się sygnały, że pierwsze symptomy były już tak naprawdę wiosną dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli prawie rok temu. To jeżeli oni tak długo przygotowywali te operacje, to z czego wynikają te problemy? To znaczy, czy Rosjanie, armia rosyjska nie ma podstawowej wiedzy na temat swoich zasobów, na temat tego, jak powinna wyglądać logistyka?
Wydaje mi się, że <clears throat> problem jest gdzie indziej. Analiza ćwiczeń, które Rosjanie prowadzą w tej naszej części, nas najbardziej interesującej, czyli ćwiczenia Zapad dwa tysiące siedemnaście, wcześniej dwa tysiące trzynaście, dwadzieścia jeden, ostatnie ćwiczenia, pokazywały, że jednak te elementy logistyczne funkcjonują sprawnie. Wydaje mi się, że problemem jest
Panie generale, na sekundę panu przerwę. W tej chwili w obrazku widzimy Sankt Petersburg. Rosyjska policja zatrzymuje protestujących czy uczestników antywojennego protestu. Te protesty odbywają się właściwie od pierwszego dnia rosyjskiej agresji na Ukrainę i konsekwentnie są tłumione właśnie poprzez aresztowania. Jest jeszcze jedna informacja. Dzisiaj parlament rosyjski rozpoczął pracę nad nowelizacją kodeksu karnego, która podwyższa karę do piętnastu lat, czy wprowadza karę do piętnastu lat pozbawienia wolności za podawanie fałszywych informacji na temat rosyjskiej operacji na Ukrainie. Wracamy do naszej rozmowy i do tej kwestii właśnie logistycznej. Mówił pan o ćwiczeniach Zapad.
tak, że te ćwiczenia Zapad pokazywały, że ta logistyka wojsk rosyjskich działa sprawnie, ale to były ćwiczenia. Wydaje mi się, że tutaj jest problem w wywiadzie i w rozpoznaniu wojskowym, które przygotowując tego typu operacje powinno dostarczyć wszelkie informacje o tym, co może rozwijające się wojska rosyjskie spotkać. Wszystko wskazuje na to, że Rosjanie są zaskoczeni. Po pierwsze warunki terenowe, po drugie no, ta pora roku, która miała być dla nich sprzyjająca, okazuje się jest niesprzyjająca. Po trzecie, to, co budzi podziw nas wszystkich, opór żołnierzy ukraińskich, cywilów, którzy bronią swoich domów i bronią swoich miast, również pododdziałów obrony terytorialnej, które rzeczywiście kąsają wojska rosyjskie i te ukąszenia są niezwykle przez Rosjan odczuwalne. Dochodzi do tego jeszcze, no nie ukrywajmy, wsparcie wywiadowcze NATO.
Pana zdaniem to wsparcie jest, nazwijmy to online, live?
Ja jestem przekonany, że tak. Rozpoznanie satelitarne, czyli wywiad satelitarny plus I M I N T, wywiad obrazowy, na bieżąco jest to przekazywane do wojsk ukraińskich. Stąd one nie tylko mają wiedzę, z których kierunków y, może nastąpić uderzenie, ale również wiedzą, w jaki sposób uderzyć, żeby to uderzenie dla Rosjan było najbardziej odczuwalne. No, tu najlepszy przykład to jest zestrzelenie samolotu I U siedemdziesiąt sześć z komandosami na pokładzie. Ten samolot wystartował, leciał bez ochrony i w zasadzie na podejściu do Ukrainy, do miejsc zrzutu został zestrzelony.
To jest potężny samolot transportowy, który może przewozić i sto i więcej osób.
To jest potężny samolot transportowy. No tak, to około, około dwustu osób, no stu siedemdziesięciu sześciu chyba żołnierzy było na pokładzie. Determinacja Ukraińców jest ogromna. No naprawdę trzeba wyrazić podziw dla tego ducha bojowego, dla morale. Ponadto postawa prezydenta, który jest dowódcą i wszyscy tak to odbieramy, że on tą operacją dowodzi, jest z ludźmi, jest z żołnierzami, jest z tymi, którzy walczą. Niezwykle istotne elementy, które pojawiły się przy całej tej operacji, uświadamiają nam, jak te operacje, oby ich nie było, w dwudziestym pierwszym wieku mogą przebiegać, a więc kwestia całej wojny informacyjnej, docierania z informacją do społeczeństwa, docierania do ludzi, dla których ta informacja jest istotna. To, co zrobiła grupa Anonymous, która zablokowała istotne kanały informacyjne na terenie Rosji. Również zaatakowała te elementy,
I to, przepraszam, że przerwę, o, o dziwo weszli jak w masło w tę rosyjską infrastrukturę, mimo iż Rosja uchodziła za kraj, który no, jest mocny właśnie w tej potencjalnej cyberwojnie.
mimo tego, że zresztą, zresztą, zresztą mieliśmy bardzo wiele przykładów, kiedy to Rosjanie wyprowadzali, mają specjalne jednostki wojskowe w strukturach wywiadu wojskowego, które zajmują się działaniami w cyberprzestrzeni.
No, pamiętamy słynny atak na Estonię już lata temu.
Rosjanie, no tak, tak, lata temu, dwa tysiące ósmy rok, przed wejściem na Gruzję, potem atak w Gruzji, również przygotowania w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, ten, te również były ataki na administrację ukraińską. Okazuje się, że jednak ulegli, te zabezpieczenia nie były na tyle wystarczające, żeby hakerzy światowi przełamali zabezpieczenia i dokonali istotnych penetracji. No, chociażby wyciągnięcie listy pracowników, wydaje się, no, nie, nie służb rosyjskich, ale białoruskich, i te listy zostały, stały się własnością publiczną. Także to są bardzo istotne działania, które są podejmowane. Ponadto społeczeństwo rosyjskie nie ma wiedzy o tym, o tym, co dzieje się na Ukrainie. Z informacji, które <clears throat> przekazywały kanały rosyjskie, nim zostały zablokowane R I A Nowosti, to było to, że Radio Echo Moskwy, tak zresztą wszystkie te pozostałe anglojęzyczne zostały również poblokowane, ale to już jakby w zupełnie innym trybie.
No wczoraj jeszcze Radio Echo Moskwy zostało zablokowane.
Ale są portale społecznościowe i tymi kanałami do Rosjan docierają informacje. Niezwykle interesujący, niezwykle interesujące zdarzenie, że zatrzymani żołnierze rosyjscy, którzy dysponowali telefonami komórkowymi, stali się źródłem przekazu informacji, ponieważ z ich telefonów komórkowych nakręcano filmy tego, co dzieje się rzeczywiście na Ukrainie i do wszystkich odbiorców zawartych w książce telefonicznej żołnierzy były przekazywane informacje. Teraz ta, ten gest Ministerstwa Obrony Ukrainy, żeby matki przyjechały po swoich synów, którzy są jeńcami, jest niezwykle nośny.
No, Ukraina stworzyła specjalną infolinię dla rodzin żołnierzy, rosyjskich żołnierzy.
Tak, jest, jest to niezwykle nośne. Wiemy, jak, jak bardzo aktywnie działa komitet, komitet Matek Rosji, które walczą o to, żeby ich synowie za bezdurno nie ginęli. I to sprawa jest przecież wielu konfliktów, w które Rosjanie są uwikłani.
No właśnie, zatrzymajmy się w tym momencie, bo z wielu rozmów z tymi jeńcami, to są często bardzo młodzi chłopcy, osiemnasto-, dziewiętnasto-, dwudziestolatkowie, wynika, że przynajmniej oni tak mówią, być może mieli takie rozkazy, żeby tak mówić, chociaż nie sądzę, no wydaje się, że oni w ogóle nie wiedzieli, gdzie jadą, to znaczy no być może wiedzieli, że jadą na Ukrainę, ale udzielono im zupełnie sprzecznych, fałszywych informacji, to znaczy niektórzy twierdzili, że jadą na, na ćwiczenia, niektórym przekazano, że będą witani wręcz kwiatami.
Tak, to jest rzeczywiście bardzo niepokojący sygnał, który mówi o myśleniu Rosjan wysyłających młodych chłopców na wojnę i nie informując ich o tym. Wygląda na to, że byli to poborowi niedawno wcieleni do wojska, bez pełnego przeszkolenia, którzy od długiego czasu, od paru tygodni stacjonowali w rozwiniętych jednostkach wokół granic Ukrainy, zarówno od strony północnej, od Białorusi, jak również na wschodzie, od strony Rosji. I ci młodzi ludzie byli przekonani, że oni biorą udział w ćwiczeniach. Kiedy wjechali, widziałem filmy, na których obywatele ukraińscy zatrzymują kolumny czołgów, nawiązują rozmowę z żołnierzami i ci wyrażają, wyrażają zdziwienie, że oni są na terenie Ukrainy, bo mieli ćwiczyć na terenie Rosji. I to miały być ćwiczenia.
No to ci żołnierze mieli szczęście, bo są też takie filmy, na których Ukraińcy z samochodów osobowych rzucają koktajlami Mołotowa w ciężarówki rosyjskie.
No, mówimy o wojnie. To Jeżeli tym żołnierzom nie uświadomiono tego, że oni nie jadą na ćwiczenia, tylko jadą na wojnę, no to można mieć tylko i wyłącznie pretensje do dowódców, w ogóle do całego kierownictwa, że tego typu wojnę rozpoczęło. To, co mnie niepokoi jeszcze, to jest to, że docierają do mnie sygnały, że na teren zachodniej Ukrainy, czyli bliżej naszego kraju, docierają nieoznakowane formacje ludzi, mężczyzn. Mogą to być albo żołnierze rosyjscy, yy, którzy nie noszą mundurów Federacji Rosyjskiej, mogą być to najemnicy. I ich zadaniem może być przejęcie kontroli nad obiektami jądrowymi. Jeżeli by tak było, to mamy zupełnie nowy wymiar tej wojny. Ponadto cała uwaga świata skupiona jest na tym, co dzieje się we wschodniej Ukrainie, jak bohatersko walczą Charków, Kijów, Mariupol, Mariupol, przepraszam, inne miasta, które, które są atakowane.
Mariupol.
Natomiast nie patrzymy na to, co dzieje się w zachodniej Ukrainie. Jeżeli potwierdziłoby się to, że tego typu grupy przenikają z terytorium Białorusi, to byłby dowód na jakby inny wymiar tych działań prowadzonych tak, jak prowadzono to w dwa tysiące czternastym roku, a więc zielone ludziki na Krymie i pamiętam wypowiedź prezydenta Federacji Rosyjskiej, który wtedy i teraz jest prezydentem, że taki sprzęt można kupić w sklepach w Moskwie, zarówno broń, jak i umundurowanie. To jest nowy wymiar.
Tak, tylko że zachodnia Ukraina to nie jest też Krym, ani nie jest też Donbas. Zachodnia Ukraina to jest no, taki rejon, w którym no, nie ma poparcia społecznego, bo Rosjanie też wygrali na Krymie tym, że no, było to podglebie społeczne, prawda, Rosjan miejscowych, którzy, którzy po prostu no, stwierdzili, super, no to wracamy do ojczyzny. Zachodnia Ukraina to jest jednak zupełnie inny świat.
Tak, oczywiście, tylko problem polega na tym, że wywołanie niepokoju w zachodniej Ukrainie będzie sprzyjać planom Putina, które, jak rozumiem, wiążą się z dokonaniem przewrotu na Ukrainie, wyeliminowaniem prezydenta Zełenskiego, przejęciem władzy, wstawieniem na stanowisko głowy państwa człowieka Moskwy, czy to będzie Janukowicz, czy ktokolwiek inny. To są ludzie, którzy będą orientować Ukrainę <clears throat> jako, jako kraj prorosyjski. A więc te niepokoje, które mogą być wywołane w zachodniej Ukrainie, mogą się wpisywać w szeroki scenariusz tego, co się dzieje. Wspomniał pan o tych obwodach <clears throat> donieckim, ługańskim. Tam rzeczywiście jest około miliona y, obywateli mających paszporty rosyjskie, czyli cała ta operacja, która zaczęła się <clears throat> od szesnastego lutego, od, od decyzji Dumy, potem ten cały cyrk związany ze spotkaniem Rady Bezpieczeństwa Federacji Rosyjskiej, gdzie została rekomendowana uchwała Dumy, aby te dwie, te dwa obwody uznać jako podmioty na scenie politycznej, uznać ich niepodległość.
Podmioty prawa międzynarodowego.
Tak, w związku z tym i, i, i potem kolejny krok to obywatele, gubernatorzy tych obwodów zwracają się z prośbą o pomoc, żeby bronić obywateli rosyjskich tam zamieszkujących przed atakami ze strony Ukrainy. Ale mam wrażenie, że również bliskie otoczenie prezydenta Putina nie do końca miała, miało świadomość jego rzeczywistych zamiarów. Mówi się o tym, że to spotkanie Rady Bezpieczeństwa Federacji Rosyjskiej zostało wcześniej nagrane, że to nie było, nie była to transmisja na żywo, zresztą spektakl, tak, zegarki pokazywały co innego, <clears throat> jedenasta czterdzieści pięć, a spotkanie było o piątej po południu.
Zresztą zegarki, zbliżenia zegarków pokazywały wcześniejszą godzinę.
Natomiast y, spektakl, w którym najważniejsze w Federacji Rosyjskiej osoby są jak uczniowie odpytywani przez nauczyciela, który tak, tak,
No na przykład Naryszkin, szef służby wywiadu zagranicznego, który przecież plątał się, można powiedzieć, w zeznaniach.
no plątał się, no na początku mówił o dialogu z partnerami zachodnimi, przywołany dwukrotnie przez...
Ale o czym by to miało świadczyć, że nie zostali poinformowani?
No właśnie, nie wiem, czy takiego wniosku nie będziemy musieli wyciągać i analizować, czy tak mogło być, że oni zostali zaskoczeni decyzją Władimira Putina, że on nie zamierza tylko przejąć Donbasu i połączyć poprzez Mariupol Krym i tereny zajęte w trakcie inwazji dwa tysiące czternastego roku, tylko on zamierza zająć całą Ukrainę. I ten spektakl, który był przygotowany, oni przed kamerami wobec całego świata potwierdzili, że akceptują uznanie tych dwóch obwodów za niepodległe, ale ich zachowanie. Obserwowałem ministra Ławrowa, który przeglądał cały czas dokumenty. On nie patrzył w kamery, nie, nie widać było ożywienia na jego twarzy. Być może zostali zaskoczeni tym, że dojdzie do inwazji i oni będą współautorami tej inwazji.
To już, to już, zupełnie, to, to już zupełnie na koniec. Czy to był jakiś test ze strony Władimira Putina?
No to jest pokazanie, że wszyscy, jeżeli będziemy tonęli, to wszyscy, a nie tylko ja.
Generał Marek Dukaczewski, były szef Wojskowych Służb Informacyjnych, był gościem specjalnego wydania Onet Opinie. Panie generale, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.